<clears throat> Witam. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Proszę maseczki założyć, zupełnie przyzwoita karta. <clears throat> Mogę powiedzieć jedno pik. Cokolwiek to znaczy. Z kim tam gram? Tara U. Helena po prawej, Helena po prawej Mika. Może to Michał. O, dwa trefle. Dwa piki. No to cztery piki, cokolwiek to znaczy. No będziemy się tam bawić. Janto z Indonezji. Po prawej Helena Other 800, Janto 2000, Other 5000 od 16 roku, ja najstarszy tu. To powinny być solidne trefle. O. No chyba nie zawistował z podasa trefl. O, jest dobrze. I teraz jak rozegrać piki? Kiery póki co zostawmy. Kara możemy rozegrać w każdą stronę. Możemy jednego kiera wyrzucić na karo albo no ponieważ ten ma mniej pików, zagrajmy w tę stronę. O! Walet pik wypadł. No to teraz wypadnie król pik. To jednak ten ma trzy piki i trefle. No puśćmy. Raz. Dołóż pika. To co, Helena oszukała z pikami? No nie, nie oszukała. Zostawiamy sobie dziewiątkę na powrót do ręki <clears throat> i spróbujmy wyrzucić kiera na karo.
Wyrzućmy kiera na karo. Teraz przypomnijmy sobie, ile poszło. 4 trefle poszły. 4 trefle, 5, 6, 7, 8, 9. No, mogły się kiery podzielić. Nie podzieliły się. <clears throat> Niestety on tu ma jeszcze jednego trefla. Bez jednej. Czy mogłem to wygrać? Kiery się nie podzieliły. No spasuję póki co. Muszę oddać dwa kiery. Tego trzeba było przebić karo. No i co? Albo wpuścić. Muszę oddać trefla. Dwa kiery. No zobaczmy, jak partner rozgrywa, czy jest partnerem. Powinien powiedzieć dwa piki. To jest transfer na piki. Tak cały świat gra. No i 3 bez atu. Wybierz, czy chcesz grać. Jak masz 3 piki, to 4 piki. Jak nie masz, to 3 bez atu. Bilans mam. To jest przerzucenie, żeby on grał. Żeby on podjął decyzję. Z 6 pikami miałem prawo powiedzieć 4 piki. Spasował. Woli grać 3 bez atu. No zobaczmy, ile ma. Jakby tu powiedzieć, 5 pikowych, 4, 3 treflowe, przebitka trefla i karowa. Pewne 10 lew. Tu ma 6 i 6, 12, 17, 19 oczek miał. To nie było na bezatu. To było otwarcie 2 bezatu, ale spadały dwie kierowe. Trefle mu się podzieliły, wszystkie lewy bierze. Bez impasu kara. W piki też 11 lew. Z drugą damą kier. Król kara pod impasem. Ojej, no trudno. Licytować nie umie. Rozgrywka była prymitywna, trefle się podzieliły. Choć mógł pociągnąć piki, żeby się coś odrzucili. Po dwa bezatu, dwa bezatu to bardzo silna odzywka, trzy trefle. Cóż to może znaczyć? Cóż to może znaczyć? Graj trzy trefle, ja nie mam nic do dodania. Po pasie byłem, licytuję do jednej lewy, no mam półtorej. Dokładam mu trefle. Powinien mieć 7 trefli on.
Na 11 oczkach na pięciokartowym pustym kolorze. Już lepiej było w kara grać. O, puścić trzeba. Gdzie walet karo młot? No, trefle trzeba grać. Trefla dodamy. 8. Pomodlę się, żeby się trefle podzieliły. Zabić. Kiera wyrzucić. Ściągnąć króla trefl, może się podzieliły. Kiera wyrzucić. Nie karo! Karo to lewa. Tu trzeba było im pasować dziesiątkę karo Heleny. Im pasować dziesiątkę karo Heleny. No teraz to co możesz pograć. 2000 loginsów. 4 lata gra. No usunąłem szczęśliwie. Wabezatu bardzo silna odzywka. Na 19-20 oczek. Ile miał? 10, 21 miał. 20, 21 może mieć też. Z Turcji pan doświadczony 5000 loginsów. O, tu się zmienił na Suzuki. Suzuki, Japan. Japan. Trzy kiery. No nie mam nic do dodania na trzy kiery. Trzy kiery to blokujące. Moim zdaniem bez dwóch wpadnie, co będzie dobrym zapisem. Sam z siebie. No, wis oddam w kiera, oczywiście zobaczymy. 9 kierów powinniśmy mieć.
Moim zdaniem im szlemik idzie. Helena powinna trzymać jakoś kiery. Ciekawe, czym trzyma. Królem. Raz trzyma. A jak mój ma króla karo. O, waleta miała. 7. I mój ma 5, to 12. No musi mieć króla. No. Nie no, Helena musi mieć króla, jeżeli zgłosiła 3 bez atu. O, walet tref mój wygrywa na wartości. Dziesiątka pik, no. I wkiera. Moje kara bezwartościowe, trudno. Czyli Helena trzyma, to ten musi mieć króla karo. No musi mieć króla karo. Nie ma tylu pików. No musi mieć króla karo. No musi mój mieć króla karo. No nie ma mój króla karo. No czysty kontrakt, czego przegraliśmy 5 i 5. 7. No uciekł. No co nic na to poradzę, że uciekł. Angel. Angel to może być anioł z Wielkiej Brytanii. Transfer łyk, also akol. No nie mam wyjścia, muszę powiedzieć 3 kiery, 2 pik to jest blokujące. Powinienem powiedzieć 3 bez atu. No dawaj, aniele mój.
No. To jest na przebitkę. Daj przebitkę, aniele. I w karo daj przebitkę, mój aniele. No, anioł zagrał ładnie. Anioł zagrał bardzo ładnie. I może anioł weźmie na króla trefl lewe. Mieliśmy 8 lew. Mhm. Nie, myślałem, że moja... A, jest! 9 lew mieliśmy. Przy grze w kiery. No i stół dobry. Bez dwóch. Wygraliśmy 5 i 5. Dlaczego wygraliśmy 5 i 5? Bo ugrywali. Ajajaj. Oddawaliśmy trefla i dwa piki. No zaryzykujmy jedno bez atu, takie chytre. Przyblokowało Suzuki. Oddawaliśmy dwa piki, karo i dwa trefle jednak oddawaliśmy. Nie mam starszych czwórek. Pytanie o starsze czwórki. Nie mam starszych czwórek. A ja 3 bez atu.
No, Suzuki wyrobił mi jedną lewkę, dobrze. W pikach biorę dwie, w kierach biorę dwie, to cztery. Aha. To muszę króla rzucić pik. Tu dziesiątkę kier wyrabiam. I karowe muszę szybko wyrobić. No i nieprzyjemny wist. No musi być król karo pod impasem. Jest! No to liczymy lewy. Ile mamy? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No to teraz ładnie ściągamy tego, żeby wyjaśnić sytuację treflową. Nie będziemy im pasować. Gramy na swoje. Wyrzucił Suzuki trefla, więc prawdopodobnie nie ma damy. Ten wyrzucił kiera, bo musiał. Ktoś trzyma piki. Trzy trefle im zostały jeszcze. Tu prawdopodobnie po prawej dama tref jest pod impasem. O, wypadła. Bardzo czujne było tam odegranie tego asa trefl, co skróciło trefle. Wstrzymanie się z asem pik było też poprawną decyzją. Nie wiem, dlaczego wygrałem tyle. Bo niektórzy się powstrzymywali. Spasuję. Ostatnie rozdanie gram albo przed.
Wist pikowy był trudniejszy do gry. Musiałbym im pasować 5 treflowych, 4 karowe, 9. Tu nie mam nic do powiedzenia. Tu mam słabą kartę, ale to nie jest powód, żeby uciekać ze stołu. Niektórzy z taką kartą uciekają. No po prostu trzeba przeciwnikom dać szansę zagrać. Pytanie o starsze czwórki. Siła nieznana. Nie mam starszych czwórek, mam nadwyżkę. Ten mógł być słaby. No zobaczymy. Partner ma koło 7 oczek, tak jak ja. Partner ma trochę pików. No trudno. No podkładamy ósemkę, powinno coś spaść. Nie wiadomo, jak wistuje. O! Kontrakt naciągnięty, więc trzeba wistować pasywnie. Prawdopodobnie nie ma już pików, więc jak zagra w piki ze stołu, jeżeli macki... O, ma piki.
No i zagraj w trefelka. Macki powinien mieć dojście do waleta pik. No ciekawe, jak Macki dojdzie do waleta pik. Jestem bardzo ciekaw. Nie doszedł. Kierem nie doszedł, tak. A gdyby zagrał w trefla, dałby mi lewę treflową. Tak, wyrzucenie waleta kier było czujne. Mając asa, damę i waleta pik, nie wistuje się małym pikiem, od dodatku czwartego. No, dziękuję ślicznie.